Z Cegłowa, przepraszam. Do Reguta dzisiaj idziemy. Myślę już o miejscu naszego dojścia na szlak pielgrzymkowy. Już tutaj nas osoby pozdrawiają, więc przekręcam kamerkę. Pozdrawiamy serdecznie. Moi drodzy, wczoraj z tych chmur, które tak miały przejść bokiem, jednak deszczyk spadł. I to taki dość porządny. Spadł deszcz, nawet ze dwa razy. Tak, jesteśmy na wizji, możemy ruszać. Pozdrawiamy. Dlatego no rzeczywiście tak opatrznościowo to było, że żeśmy doszli na, tak bez deszczu. Zdążyli się pątnicy rozłożyć, ten deszczyk spadł, taki dość intensywny, ale, ale wszystko, wszystko dobrze się skończyło. Już jak widzieliście na apelu jasnogórskim, pogoda była dobra. No i dzisiaj naprawdę że nie jest źle, nie jest źle i perspektywa jest dobra na dzisiejsze pielgrzymowanie. Pozdrawiamy. Namiot, nie przemiękł ma namiot? Nie, nie. No to dobrze. I prawie suchy. No to nie jest źle, jak słyszymy. Trochę tych problemów pogodowych było, ale mamy nadzieję, że dzisiaj, dzisiaj źle nie jest. Prowadzi nas dzisiaj grupa fioletowo-zielona. Jesteśmy po mszy świętej. Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Dziękuję Bogu za pogodę. To już czwarty dzień.
Nie wiem, jak to jest z zasięgiem, bo w Cegłowie zawsze słaby jest ten zasięg. Mam nadzieję, że ta jakość też nagrania nie będzie taka zła. Pozdrawiamy, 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 szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże, hejo, hejo, szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże, wyszła Bielsko Katedralna, szczęść Boże. O, z kawką też można. Kawka, kawka na wynos. Chyba będą pozdrowienia jakieś.
To mamusi.
O właśnie. Tymczasem, o, <laughs> brat Robert już fryzurę poprawia, jak zobaczył kamerę. To jest nasza firma jednak, która, która nam... Pan Robert to firma, to osoba, która jest bardzo od wielu lat zaprzyjaźniona z nami. Pięknie nam tutaj służy. A tymczasem rozśpiewany Łochów. Rozśpiewany od samego rana. Cegłów trochę rozkopany, tutaj ten kawałek drogi. Pierwszy odpoczynek w Łękawicy, potem Siennica, a potem przed Kołbielą odpoczynek w samej Kołbieli i tam jeszcze jeden. Pozdrawiamy.
Dziękujemy, dziękujemy wam, dziękujemy wam, dziękujemy Wam.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy wam.
Pozdrawiamy. Jest was trochę. Tak jest. <laughs> Pozdrawiamy. Tutaj tych wózeczków rzeczywiście jest sporo. Szczęść Boże, szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże. Rano, tam nie wiem, czy widać przez te drzewka na schodach szkoły była celebrowana msza święta. Chcę o tym jeszcze powiedzieć, ponieważ dzisiaj jest liturgiczne wspomnienie świętego Jana Marii Vianneya, pro, patrona proboszczów, i w sposób szczególny za księży proboszczów, żeśmy dzisiaj się modlili. Eucharystię koncelebrowało dwóch proboszczów, ksiądz Jarosław Wojasiński z parafii Niemyje Nowe i ksiądz Tomasz Szmurło z parafii Repki Szkopy. Ale idą jeszcze z nami księża proboszczowie, ksiądz Jarosław Błażejak, ojciec duchowny naszej pielgrzymki. To też proboszcz. Chyba nikogo nie pominąłem. W każdym razie wszystkich księży proboszczów też pozdrawiamy, otaczamy modlitwą i tutaj pątnicy z wdzięczną modlitwą dzisiaj, no właśnie, modlili się i polecali swoich proboszczów. Szczęść Boże, niech żyje Sokołów. Sokołów też jest naprawdę liczny, duży. Mamy też takie wózeczki, zobaczcie, tutaj są umieszczone na nich głośniki. Ale też o, jak komuś ciężko coś nieść, to widać, koszyki są zapełnione. Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże. Pozdrawiamy Was serdecznie. Także dzisiaj wychodzimy, szczęść Boże, także dzisiaj wychodzimy alfabetycznie. E, od Bielska aż po Węgrów, który właśnie podchodzi. E, tutaj zostaliśmy bardzo życzliwie, bardzo życzliwie przyjęci, e, jak, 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 zresztą jak zawsze, przez i włodarzy miasta, ale też przez dyrekcję szkoły. Na czas tego deszczu dość intensywnego szkoła rzeczywiście otworzyła swoje drzwi. Dzięki temu wielu, wiele osób mogło znaleźć schronienie, ale też pątnicy otrzymali takie pakiety śniadaniowe na drogę. To wszystko dzięki życzliwości tutejszej lokalnej społeczności, za co jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo wdzięczni. Gdyby ktoś chciał nas odnaleźć dzisiaj na trasie, zapraszamy tam na, też na stronie internetowej drohiczynska kropka p l ukośnik pielgrzymka, w zakładce o pielgrzymce trasa. Po kolei też te etapy są wypisane. Jest mapka, można, moi drodzy, się Ale krzyż na końcu idzie i flagi. Ja nie wiem, jakoś tam można odnaleźć, jak wspomniałem, trasę.
Dziękuję, tak? Chociaż jest fajna, ale ogólnie na przyszłość.
Można też do nas dołączyć.
No słuchajcie, patrzcie, jak wygląda szczęśliwy człowiek, który jest proboszczem.
Dzisiaj jesteśmy, pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Słuchajcie, na początku idzie Zosia i Marysia. I jest jeszcze połowa tego bochenka chleba, który wczoraj dostaliśmy. Zejdźmy do prawej, bo tu samochód jakiś jedzie.
Szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże. Szczęść Boże, szczęść Boże.
I rwijmy, rwijmy ten chleb, byśmy go zjedli. Na przodzie jest Marysia z Zosią, stańcie w miejscu, odwróćcie się do ludzi, niech ludzie sobie tak zerwą.
Dziękujemy też za przesłane pozdrowienia tutaj na, na wizji w komentarzach e, się pojawiają co jakiś czas. Bardzo za to dziękujemy.
Ale idziemy.
Zapraszamy do wspólnowe, wspólnego duchowego pielgrzymowania. E, Na wspomnianej stronie też znajdziecie, drodzy, w zakładce Pielgrzymi Duchowi. Są, jest też treść rozwa- rozważań na każdy dzień zamieszczona, można z nich skorzystać. A cóż, my widzimy się po trasie. E, Może w Łękawicy, nie wiem jaki tam będzie zasięg, a w Siennicy może będzie troszeczkę lepiej, to wtedy jeszcze się pozdrowimy i zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie. Dobrego, pięknego dnia, szczęść Boże, do miłego zobaczenia i usłyszenia.